Ciągnik się rozgrzewa. Już jakiś czas. Dobra, sielaki śpią. To tam śpią, leżą, no. Ale będzie trzeba powywalać. Się nie słało, to trochę będą, będą srane. A teraz tych cielaków wypuszczę. Zobacz, kurna, nie ma cielaków. Wieczorem, kurna, zachodzi coś nie tak. A nie, jeszcze jest woda, jeszcze nie wsiąknęła, bo tu nie ma. A o, widać jeszcze, to wszystko pływało. Dlatego wszystkiego się, wszystkiego się nie betonuje. Bo poidło wcisno, język wcisno. Jak to cielaki ospa, nie ospa tam nawalili. Się wcisnęło i leciało. Powoli się sączyło i prawie wszystko, to wszystko pływało, się zabierało. Całe ciuchy, kurna, brudne. Tam to, tutaj to nie było widać, ale tam to akurat tylko równo, bo tam co ostatnio wybierałem, to został obornik, to... Ale tutaj to wszystko pływało, się zabrało ich. Zaraz właśnie chodzi ciągnik, się wszystko wywali. Się wywali i obeschnie, to najwyżej. Te i tamtego i jeszcze tego co byśka mały, co tutaj stoją, co zaraz się przegoni. Tutaj trzy bysieczki będą. Jałówki oddzielnie. Już jak to się poprzeganiało, to już tak trochę się posortuje. To będzie można małym dawać trochę więcej jakościowe, trochę treściwej, białka więcej tego, żeby trochę jedli. Kukurydzy jeszcze taki mały to bardzo tak czasem zjedzą, czasem nie. No i tak to je. Dlatego się wszystkiego nie betonuje. Co tam te już pozerli? Trochę było, to jeszcze rano się przywiozło bele, poprzywoziły się wszystkie, tam chyba cztery czy pięć. Co to zaraz wieczorem się da i nie będzie. Nie wiem, ciągnik chodzi, to chodzi. Najwyżej krowy obudził, by dał i z głowy by było. Wstawać. Wstawać. Bo się, wysra, się wysrata i się pościąga. No! Wstawaj! No, kiszone trochę zostało z wieczora. Chyba to kiszone. Czy taka trochę zgorsze z komlami, nie wiem. No tak oto pozerte. Dwa razy dostali. Pozerte, dobra. No, tato jakaś taka jedna jeże staje. Wiadomo, ustanie, tu, tu ta trochę uwalona niby je. No to wejdzie brudno. Jak tu wy mówicie, że czyste, no nawet czyste, no jak teraz na przykład przyszłem no, dawać i wywalać, jak je, to teraz ściągnę. Nieraz, jak się mówi, jak nie zajrzy, to się położy, nie? Nie zawsze zgarnie, żeby była taka idealnie czysta.
Bo oni to ciągle zawsze wstaną to do wody, to tego. No ale bynajmniej jak niektórzy jak ganiają, to do pierwszej nogi usrane wszystkie krowy są. To jeszcze powiedzieć, moje to bajki. Dobra, tutaj klokie to będzie trzeba z drugiej strony zajeżdżać, żeby tutaj nie poryć. No, będzie trzeba tak porobić. Powywalać, zaraz będzie pełna pryzma. Ojajaj. No nic, dzisiaj cały dzień będzie z obornikiem. No, pryzma też idzie jako tako. Już tutaj róg już się bierze, to z tydzień i będzie. Dobra, otworzymy. Niech te chociaż dać im pół godziny, niech dupy przewieje. A! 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 No, słoma postawiona, a druga już na zapas przywieziona. Dobra, tu bela stoi, tu jeszcze do postawienia. Dobra, tu leży taka trochę gorsza. Tu kiszona i staczko nie przejadę. Dobra, zaraz coś wymyślę. Kurde, tylko powywalają. Kokon zrobi. Kiszony niech zro. Idę zaraz gówno pościągać. Ponasrywane. No już prawie wszystko zjedli. Dużo nie zostało, przeżują i na mleko i będzie git. Teraz patrzę, tylko trzy litry zwiększyli. Może to, że wczoraj inna bela mało zjedli, bo taka pogoda była. Teraz patrzę, więcej jedzą. A może już się normowało. Już więcej może nie podniosę się, zobaczy. Dobra, będziemy wywalać. O, wywalone. Lekko się wywalało to, że ciężkie, bo to z wodą, ale lekko poszło. Jeszcze jeziorko je. Zaraz jeszcze raz wezmę i się wywali. Od razu tutaj się wywali. Trochę może się wyleje sipo do wiadra i tyle. Reszta wsiąknie, z dzień, dwa poczeka się. I będzie sucho. Co mordy? Wyjeta. Dobra, żarcie dane. No i tutaj się przegnało. Tamtego bysieczka będzie trzeba małego zabrać potem, jak wyschnie. Te małe wykonić. No i już mi się robi więcej pojenia.
Jeszcze jedna łyżka. I będzie koniec na razie. Na dzisiaj. Bo będę sobie potem sam cały porządek chyba trochę robił. Nie wiem, jak to wyjdzie. To zaraz to i będę musiał od krów powywalać, kukurydzę wziąć. A czas, jak to się mówi, leci. I tak to wolno, ale jak coś trzeba, to szybko ten czas leci. Brzydko trochę się położyło. Widać spore je. Gęste. No już się umieszczę jeszcze dwa, jeden tam i góra, je, dwa razy góra. To jest osiem, osiem, szesnaście B L i ta leżąca siedemnaście. A potem te zielone się weźmie. Będzie luzu, a luzu już więcej. No, paczerowa się robi, to tam czort z tym. Jasno, daje. Dobra, mamy wywalone. Tu tylko trochę tam wody jeszcze zostało, nie? Pływa. Dobra, tam tyle. Trzy zostało. Tyle. Idę wywiozę, wezmę, bo czas leci. A już zaraz będzie trzeba... No, to już powiedzieć nieważne, nie? Ale czas leci, nie w ogóle nie. Zaraz będę musiał resztę sam wszystko robić. Godzinę to muszę ogarnąć, szybko się spieszyć. Rury nie ma, bo wywalił. Wyłamał kolejno. Nie wiem, jak on łańcuch ma dwa łańcuchy, jak je skręca. Chyba leży głowa, to kręci, kręci i skręca wszystkie łańcuchy. No i dobra. Mało zostało wywalić i z głowy. Dobra, czort tych cielaków, ważne, że tam wywalone. I lecę dalej z koksem. Jeszcze trochę miejsca mam, to stąd wywalę. Stamtąd już sam taczko wywiozę. No i gitara zostanie potem jeszcze od piętnastu wywalić. Kukurydzę wziąć i myślę, że się wyrobię. I cacy będzie. No i mamy zabrane. Elegancko. Tylko tam zostało, to tam dwie, trzy taczki będzie git.
No i git, leci. Dobra, jedno nałożę, sam tu wywalę. Trochę od piętnastu na szuflę. Tam od ściany nie będę ręką rzucał. Niech to obeschnie, może nie będzie padać. Po psychę. Tam wróg się rzuci i gitara. Z drugiej strony ty tak się nie poryje. No, jak widać krowy. Zro. Te zro. No zro i przeżuwają. A kili, kili, kili. <laughs> Czego łaskoczysz się, Gabi? Dobra, popościełam. Jeszcze tutaj zaraz się wywali, git będzie. No widać, że tam dwie taczki to z pół zostało. Dobra, ja tu wywalę. Akurat trochę zostało, ściągnę sipo. Popościałam, ogarnę i będzie wszystko. Potem coś jeszcze nagram. Może sam to tak wywalam, czy co. Albo brządek. To nas, do następnego. Hejka.